By dobrze nauczyć się zawodu górnika, sama teoria to za mało. Za nią musi iść także praktyka. By takiej nabyć, potrzebne jest specjalne miejsce, w którym można się jej nauczyć. Na kopalni KWK Wujek, należącej do Polskiej Grupy Górniczej, istnieje specjalne pole szkoleniowe, odzwierciedlające realia pracy pod ziemią.
Na kopalni Wujek w Polskiej Grupie Górniczej, ale też w całym górnictwie polskim mamy jedyne pole szkoleniowe na poziomie 370 metrów. Pole szkoleniowe wyposażone niemalże jak kopalnia, niemalże, no w zasadzie jak kopalnia, która na co dzień funkcjonuje. Nasze pole szkoleniowe odzwierciedla w 100% kopalnię i te zajęcia są prowadzone niemalże w idealnych warunkach, jak to wygląda pod ziemią.
Pole szkoleniowe nie jest przeznaczone jedynie dla pracowników Polskiej Grupy Górniczej.
Jeśli chodzi o te zajęcia, które tutaj są prowadzone, one są prowadzone dla naszych pracowników, ale też na tych zajęciach w tym polu szkoleniowym prowadzone są zajęcia studentów w ramach kół naukowych dla Politechniki Śląskiej oraz w zeszłym roku Polska Grupa Górnicza podpisała umowę z Akademią Górniczą Hutniczą i też tutaj prowadzone są zajęcia specjalizujące, zajęcia dla studentów.
Na specjalnym polu szkoleniowym znajdują się w pełni funkcjonalne maszyny, które górnik znajdzie w realnych warunkach podczas wykonywania swojego zawodu.
Znajdujemy się w ścianie szkoleniowej. Ściana ta posiada 14 sekcji obudowy zmechanizowanej hydromel. Znajduje się tu przenośnik ścianowy Nowomak. Mamy 14 kompletów tej sekcji i przez to, że mamy tą ścianę szkoleniową, możemy realizować kursy w części praktycznej na obudowy zmechanizowane. Jest to taka nasza perełka, ponieważ odzwierciedla warunki, praktyczne warunki dołowe w tej ścianie.
Na specjalnym polu szkoleniowym odbywało się w przeszłości regularne wydobycie węgla.